Kochane dzieci, droga do Jezusa. Kolejne nasze spotkanie. Dzisiaj, kochane dzieci, pozdrawiam Was z urlopu, bo przecież są wakacje, a urlop to wyjątkowy, bo jestem na drodze Świętego Jakuba, na tak zwanym Camino de Santiago Compostela. Za chwilkę zaczynamy nasze spotkanie. Pokój dobro, kochane dzieci. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi o winogronie, o winnym krzewie i o takim krzaku, o takim chwaście oset. No właśnie, czy takie winogrono może wydać, właśnie taki, taki krzew winogrona może wydać cierpki owoc? Albo czy, zaraz wam pokażę, właśnie oset. Zobaczcie, czy ten oset może wydać słodki owoc? Oczywiście, że nie. Pan Jezus dobrze o tym wie. Pan Jezus mówi, że poznamy po owocach. Zobaczcie. Poznamy po owocach, bo ci, którzy do nas przychodzą, coś nam przekazują, coś nam mówią. Pan Jezus mówi, że na zewnątrz są łagodni, piękni, jak baranki, owieczki, a wewnątrz drapieżne wilki. Kochani, co z serca wychodzi człowieka? No właśnie, w środku. To, co mamy w środku, jest dla Pana Jezusa najważniejsze. Dla Pana Jezusa najważniejsze jest nasze serce. To, co z Niego wychodzi, to przemienia nas i innych. A jeżeli wychodzi z nas coś złego, no to właśnie i u innych się rodzi coś złego. A jeżeli w nas jest dobro, Jego dobro, ewangeliczne, Boże, to w innych będą piękne owoce. W innym miejscu Ewangelii Pan Jezus mówi, że On jest winnym krzewem, a my jesteśmy latoroślami. Jeżeli będziemy w Nim trwali, jeżeli będziemy trwali w Jego nauce, spożywali Jego ciało i krew, słuchali Jego słów z Ewangelii, na pewno wydamy dobre owoce. I tego Wam, kochane dzieci, życzę, abyśmy wydawali dobre owoce dzięki łasce Bożej i dzięki sercu Jezusa w tym miesiącu czerwcu, bo w Nim jest głębia, pełnia i wszystko, co najpiękniejsze jest dla nas w Jego sercu. Pozdrawiam Was.